Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrek, rozmawialiśmy sobie przed tymi skokami. Wraca ta energia, ale no to jest taki proces, który czasu potrzebuje.
Nie. <laughs> Nie, wczoraj miałem zły dzień, po prostu e, so, sa, kaca po sobocie, e, ale tak by dziś się czuję dobrze, spokojnie, także jest, na, jest z czego budować, e, także jest, można, można zacząć rozpalać ogień, nie?
To
Dziś to był taki trochę tryb treningowy jeszcze?
Znaczy tak, dzisiaj po prostu tak sobie skoczyłem, żeby zeskoczyć.
powiedz, wczoraj ta pora tej ceremonii trochę przegięcie już chyba, co wobec tego, ile macie zajęć?
E, znaczy ja w ogóle tak, wczoraj miałem taki zły dzień, że w ogóle nawet nie, nie wiedziałem, co się za bardzo dzieje. Także no, <laughs> ciężki miałem dzień naprawdę, tak. E, ale tak, no walczyłem z tym cały czas, e, można powiedzieć, gdzieś tam, e, no cały dzień, bo i tu na skoczni e, czułem się fatalnie i później e, jeszcze gdzieś tam w tej podróży, później jeszcze na, z powrotem na tą ceremonię, no to mnie głowa eksplodowała, ale, ale tak mówię, już dzisiaj się czuję e, no fajnie, fajnie, także, także można e, z tego coś zrobić.
A budujesz pewność siebie na tym złocie, które zdobyłeś kilka dni temu, czy odcinasz to totalnie i zupełnie nowa droga się teraz zaczyna?
Nie, to już dawno do mnie <laughs> historia w sumie, gdzieś tam e, trzy dni to odcinałem, nie? <laughs> Wczoraj najwięcej, znaczy tak automatycznie gdzieś tam, no ale e, no to tak by gdzieś tam, żeby gdzieś tam móc walczyć, no to trzeba zostawić przeszłość za sobą i, i tak by robić swoją robotę na nowo.
Piotrek, pierwszy skok fajny, ten drugi coś sił troszeczkę zabrakło, bo, no bo ten wczorajszy dzień jednak, tak jak mówisz, no było, był, trochę cię mógł osłabić.
Metrów. <laughs> Znaczy, e, no jak to powiedzieć, e, no taki skok był. <laughs>
Właśnie, Piotr, ty sobie coś ćwiczyłeś na tym skoku, czy to był full pakiet, tylko wszystko na czterdzieści, no może źle powiedziałem, na pięćdziesiąt procent?
Znaczy dziś nie byłem na sto procent w ogóle, tak by dziś, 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 dziś można powiedzieć takim, e, jak patrząc na, na, na sobotę, to taki stan bardzo, bardzo minimum, <laughs> e, ale tak by no, e, no.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.